To, co robię, tak naprawdę wynika bardzo mocno z kontaktu z naturą. Obecnie mieszkam pod lasem, więc tak naprawdę w lesie jestem codziennie i tam znajduję i swoją chwilę wytchnienia, i swoje inspiracje, no i w ogóle samo takie myślenie, że używam naturalnych tkanin, które też są z roślin. Marka Joanka Z powstała tak naprawdę z potrzeby stworzenia akcesoriów, które będą wykonane w porządny sposób i z unikatowych tkanin. I właśnie z tym jest kojarzona Joanka. Z kwiatami, z naturalnością, z porządnym i szczerym wykonaniem, no i przede wszystkim z odrobiną takiego emocjonalnego ładunku, z takim sercem włożonym w to, co robię. Zaczęło się wszystko od bloga. Tak naprawdę z zajawki. Po prostu zaczęłam szyć, stwierdziłam, że założę bloga jako taki pamiętnik, żeby też się sama motywować. No i w pewnym momencie uszyłam swoją pierwszą nerkę. To było 8 lat temu. No i w tym momencie się wszystko odwróciło. Uszyłam jedną nerkę dla siebie, później dla kumpeli, dla mojego przyszłego męża. No i tak się potoczyło od znajomego do znajomego. W końcu stwierdziłam, że <laughs> trzeba założyć firmę. Najczęściej szyję z tkanin naturalnych i one pochodzą najczęściej z drugiego obiegu, przy czym bardzo lubię korzystać z jakichś rozwiązań alternatywnych, czyli na przykład syntetycznego papieru, który przypomina troszeczkę skórę, jest nawet określany jako wegańska skóra, czy ostatnio szyję rzeczy też z korka. Kiedy zaczynałam szyć, tak naprawdę nie mówiło się na głos, że używa się rzeczy z drugiego obiegu. To było takie trochę, nie wiem, obciachowe, że się nie jest w stanie kupić nowych ubrań, tylko trzeba je szyć sobie samemu. I tak naprawdę teraz dopiero to się zmienia. Zaczyna się doceniać właśnie to, że można wykorzystywać takie materiały leżakujące, które no, już nie służą. Kiedy mamy, nie wiem, na przykład spódnicę wykonaną z jakiegoś pięknego materiału i kiedy nam ta spódnica, nie wiem, zepsuje się zamek albo okaże się za mała, za duża, nie musimy jej wyrzucać, nie musimy jej przekazywać komuś, wyrzucać absolutnie nie, ale przekazywać komuś dalej, bo tak naprawdę szyjąc możemy z niej uszyć masę kolejnych rzeczy i ten wzór, ten piękny materiał może nas dalej cieszyć w zupełnie inny sposób. I tak naprawdę to też wykorzystuję w swojej pracy, żeby cały czas dawać nowe życie tym tkaninom, które już zostały wyprodukowane, które są piękne i to jest super. I to chyba najbardziej lubię w tym swoim szyciu, które też bardzo polecam innym, bo to bardzo mocno rozwija i daje bardzo dużo satysfakcji.
Z roku na rok rośnie zainteresowanie rękodziełem i to bardzo mocno cieszy. Coraz więcej osób zaczyna doceniać właśnie tą taką rękodzielniczą pracę, którą tworzy autentyczna osoba, którą można poznać, do której można się zbliżyć, a nie, że to jest rzecz, którą wykonał ktoś anonimowy, ale jest ciemna strona szycia, czyli znajomi. <laughs> W sensie, że to jest często tak, że jak już masz maszynę do szycia, to właśnie przychodzą sobie, skróć mi spodnie, skróć mi coś tam, to zajmie 5 minut. A no tak, no rzeczywiście czasami to są szybkie, szybkie przeróbki, tak? Ale no niestety to jest taki minus szycia, <laughs> że czasami trzeba robić taką robotę czysto, czysto rzemieślniczą, ale to też jest super, bo tak naprawdę tylko sobie już, nie wiem, ćwiczysz sobie jakieś różne rodzaje materiałów, technikę wzmacniasz, także też nie warto uciekać od takich wyzwań małych, rzucanych przez znajomych, bo czasami potrafią bardzo fajnie rozwinąć umiejętności.